Może chce się wypowiedzieć, to ja wtedy potem powiem.
Włączamy? Ja nazywam się Piątek Romuald i chcę powiedzieć, że z jednej strony są pokrzywdzeni, a z drugiej strony są za to odpowiedzialni. I przepraszam bardzo, ale jest narzędzie prawne, które pozwala pociągnąć każdego prokuratora, każdego sędziego, każdego ministra, premiera i marszałka, który w tej chwili jest Komorowski. O co się rozchodzi? Moja konkluzja dojdzie do tego, żeby zmusić na bazie istniejącego prawa do wprowadzenia ławy przysięgłych sądu dyscyplinarnego dla funkcjonariuszy. W tej chwili funkcjonariusze sami się sądzą, a jaka jest sprawiedliwość? Wiadomo. Prokurator nie ruszy sędziego, a sędzia nie ruszy prokuratora. I teraz o co się rozchodzi? Ja to taki prosty wywód. Jest artykuł 50 Kodeksu Postępowania Karnego, który brzmi: w postępowaniu sądowym z uprawnień pokrzywdzonego w określonym w artykule 53, tu przerwę i teraz 53, co pisze? W sprawach o przestępstwa ścigane z oskarżenia publicznego pokrzywdzony może działać jako strona w charakterze oskarżyciela posiłkowego obok oskarżyciela publicznego lub, teraz proszę dobrze słuchać, lub zamiast niego.
Panie Romualdzie, mam taką propozycję.
Nie, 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 to jest bardzo ważne.
Wnikamy w szczegóły już takie techniczne.
Nie, nie, ale właśnie to
Dobrze, ja mam taką propozycję. Może już, bo i tak nam paneliści już się rozchodzą, każdy ma pociągi.
nie, panie Macieju, tu, panie Macieju,
Nie, chwilkę. Ja może już Państwu bardzo serdecznie podziękuję, a proszę bardzo, Tomku.
no nie, no się rozchodzi o ławę przysięgłych.
Ja mam pytanie do publiczności.
Czy Państwo pozwolicie, żeby tutaj kolega jakiś, tak? Tak?
No więc ja wniosłem 15 subsydiarnych aktów oskarżenia. Nie nadało im się biegu, w związku z tym ja nazywam publicznie w demonstracjach, spaliłem 16 flag, nazywam Komorowskiego jako byłego marszałka, który jest odpowiedzialny właśnie za to, bandytą, szują, kanalią, w pismach ja piszę, nic prawie nie robią. Czemu to Komorowi zrobili, a czemu mi nie robią? Teraz o co się rozchodzi? Ten wywód poprowadzę, że w 53 artykule mam prawo po odmowie prokuratora, po odmowie sędziego wnieść subsydiarny akt oskarżenia. Ja to robię, oni nie nadają biegu. I teraz o co się rozchodzi? Na to się składa skargi do odpowiedzialnych za to, że się nie przestrzega prawa tego kodeksu postępowania karnego. No więc tak, prezes sądu odpowiada, że sędzia nie naruszył prawa, składa się w naczelnych instytucjach, wraca do prezesa sądu. Ale nie, w tej chwili moja propozycja jest taka, żeby zrobić wspólną skargę do Komisji Europejskiej. Ja już tam mam, jak ktoś mówi, wejście, to jest raz, i w Strasburgu mam zarejestrowaną skargę na tak zwaną niedostępność do sądu. I teraz o co się rozchodzi tak dokładnie.
Minister bandyta Gowin 9 maja podpisał rozporządzenie, zgodnie z którym w punkcie drugim od 23 listopada prezesi sądów przestają przyjmować na skargi osobiście, czyli łamie się artykuł 253 KPA. I teraz co ten artykuł 253 KPA mówi? Że kierownik każdej instytucji jest zobowiązany przyjmować na skargi osobiście, czyli prezes sądu, prokurator, szef prokuratury i tak dalej. Oni tego nie czynią. Regulaminy naczelnych instytucji nie zawierają tego artykułu 253 KPA. Ale teraz o co się rozchodzi? Że jeśli jest upoważniony pracownik biura skarg na przykład w ministerstwie, a on odpowiada niezgodnie z prawem, to ja mam prawo na niego złożyć skargę. Tymczasem co się dzieje? Ja do ministra Gowina nie mogę dojść. Mało tego, ja bandycie Gowinowi dałem do rąk własnych przed wejściem do ministerstwa pliki dokumentów, których jego pracowników nazywam szujami i kanaliami. Cisza. Ja do domu Tuska nawrzucałem wiele pism. Wiele pism. On milczy. Do Komorowskiego zrobiłem w kancelarii prezydenta awanturę. Czy prezydent wie, że jest oskarżony przeze mnie w subsydiarnym akcie oskarżenia, czy wie, że jest przeze mnie znieważany? Cisza. I teraz o co się rozchodzi? Wszystkie stowarzyszenia mają to zrobić, żeby zrobić wspólnie skargę do Komisji Europejskiej, do Strasburga na tak zwaną niezależność sądów. Ale o co się rozchodzi? Jeden postulat. Ława przysięgłych, jeszcze raz powtarzam, żadnych przestrzegania przepisów nigdy nie będzie. Nigdy nie będzie. Bo jego kolega powie, to jest mój kolega, to nie, to ja cisza, to ja nie odpowiem. Jeśli u mnie w prostej sprawie jest trzech sędziów nieuprawnionych, w Sądzie Najwyższym zamiast trzech sędziów jeden sędzia, prawda? Wydaje postanowienie bez zawiadomienia mnie, jeśli zmowa objęła Strasburg, minutę skończę.
Panie Piątek, ale ja chcę panu odpowiedzieć zaraz na to.
Strasburg, to o czym to mówi?
Niech pan nie wprowadza ludzi w błąd.
Czemu błąd? O czym błąd?
Zaraz powiem.
No dobrze. A ja odpowiem.
Może przede wszystkim wydaje mi się,
Proszę Państwa, no dobrze, tylko my możemy wszystko mówić. Wyjedźmy z armatami i zacznijmy strzelać do sądów, do wszystkich. I tak sobie będziemy gadać.
Nie.
Zastanówcie się nad jednym. Nim cokolwiek zgłaszacie jakąkolwiek propozycję. Czy trzeba sobie zadać jedno podstawowe pytanie. Czy ta propozycja wymaga zmiany konstytucji, czy nie wymaga zmiany konstytucji? Jeśli nie wymaga zmiany konstytucji, to w prostym procesie legislacyjnym możemy wymusić, żeby do tego doszło. Jeśli wymaga zmiany konstytucji, to musimy pierwsze doprowadzić do zmiany konstytucji. A żeby doprowadzić do zmiany konstytucji, to nie wystarczy sobie powiedzieć, że ją zmienimy. Trzeba mieć większość w Sejmie. I mam, mówiąc o ławie przysięgłych, wie pan, to od razu mówimy zgoda, tak, tylko trzeba zmienić konstytucję. Kiedy ją zmienimy? Mówmy trochę, chodźmy, stąpajmy po ziemi. Ja bym też chciał ławę przysięgłych, ale widzę, że jej nie mogę wprowadzić, bo nie ma takiej możliwości dzisiaj.
Ad vocem, dać mu ad vocem.
Chcę odpowiedzieć, że najpierw trzeba, stosując prawo to, które jest, czyli pociągnąć premiera do odpowiedzialności, prokuratora generalnego do odpowiedzialności, prokuraturze generalnej demonstrowałem i jaką dostałem odpowiedź? Przykro nam, ale z uwagi na to, że prokurator generalny w miesiącu lipcu 2010 roku ma terminarz zajęty, nie możemy spełnić pana prośby. To jest artykuł 253 KPA i się pytam, gdzie ta informacja o artykule 253 KPA wisi? Na przykład w prokuraturze apelacyjnej w Warszawie w ogóle nie ma. W prokuraturze okręgowej w Warszawie dotyczących tych moich aktów oskarżenia odpowiedzieli mi, że on nie jest zobowiązany, szef prokuratury, przyjmować na skargi. Łamie artykuł 253 KPA. Zmusi ich do przestrzegania tego, a jak nie, oskarżamy ich. I wtedy następni pracownicy będą zmuszeni do wprowadzenia ławy przysięgłych.
Drogi kolego, znaczy, słuchaj, drodzy, mi się wydaje, że to nie chodzi o to, żebyśmy teraz prowadzili tutaj szkołę i lekcje postępowania w setkach, tysiącach różnych przykładów i zdarzeń, bo to nie jest to miejsce. To nie jest to miejsce, więc dziękuję bardzo, wiesz, że jak najbardziej zostaw informację, gdzie jesteś, wiesz, skąd jesteś i będziemy próbowali współpracować ze wszystkimi, którzy coś próbują zmienić, ale to nie jest w tej chwili to miejsce na szkolenie.
No to można brać.
Nikt tego nie zapamięta, co powiedziałeś. To jest zbyt duże, trudne. Cyfry. No, słuchajcie, ja chciałem podziękować, bo powoli panele wykorzystaliśmy. Panele zostały przekazane, dyskusja została w zasadzie zamknięta. Jeżeli są w tej chwili jeszcze jakieś sprawy istotne, które chcielibyście poruszyć, to jeszcze mamy, bo niektórzy, chciałem podziękować szczególnie tutaj naszym gościom, bo część z nich po cichutku tutaj zaczyna wychodzić, bo mają tam jakieś transporty swoje.